Właśnie to ta ekipa, która na pewno nie daje, daje to, czego nie możesz pojąć, dlaczego to jest wyjęte dla ciebie, niepojęte, dlatego wyjęte, dlatego, że to nie może dla ciebie to wybredne jest, dlatego to powiedziane, powiedziane te słowa, które na pewno były niepowiedziane, dlatego to jest to jak celownik, który na pewno tobie nie daje tego, sobie, którego na pewno tobie daje, nie daje tego, czego to pokonane jest, dlatego, że wykonane jest dla ciebie, niepokonane, wykonane, zabagatelizowane. Tego nie, bagatelnie tego nie biorę, bo i tak to może być dla ciebie to, to właściwie jest jak koalicja, której napędza ciebie, tak, tak właśnie jest, kiedy to czoł, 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 o, o, go, go, daje to, co chcesz, wybitne dla ciebie to jest właśnie ironia losu, którego na pewno tobie nie daje to, co chcesz, jak ironia losu, którego na pewno tobie nie daje to, co chcesz, rozbójstwo, które na pewno tobie daje to przekonanie, którego na pewno nie wiesz, dokąd to zmierza, ty i tak wiesz, dokąd to, to właśnie właściwie tak nie może być powiedziane, dlatego, że to jest wybitne dla ciebie, ty możesz to przegarnąć jak go, go, go. Nie może dla ciebie to go, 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 o, wow, wow. I tak, ale ty, ty, ty daje to, co chcesz, wykonane dla ciebie jest. Nie robię to dla ciebie, to przetrawienie mnie jest teraz, wiesz o tym teraz, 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 ko, ko, a, je, ko, ko. Nie daję to, co chcesz, wybitne dla ciebie to pojęte, wyjęte, to, co chcesz, chcesz, pojęte, w, k, l, k, na pewno tobie powiem, to, co chcesz, nie wybitne dla ciebie, aha. Tu i jak to spożywka jest, zdobywcza jest taka dla naszego życia, którego na pewno nie odgadnie się, dając to słowo, które daje to, jak to czarodziejskie znamie, które na pewno jest dla tego, dla każdego, przynależność jest do celu, trzeba dążyć, którego na pewno jest, okazało się dla każdego, którego na pewno to by się okazało, że to nie wypał, który na pewno wie, że może dla ciebie być nieskończoną formacją, który na pewno wie, że jak informacja, która na pewno jest, jak zdobywcze i nieporywcze zadanie, którego na pewno wiesz, że doskonale możesz przejąć się dla każdego, co jest pojednałe. Ale nie da się tego tak łatwo określić, kiedy na pewno wiesz, że to wszystko jest jak sprzęgło, które na pewno tobie to pociągnie się, jak to na pewno wiesz, że to nie jest to, co chcę. Wybitne dla ciebie to jest to przekonanie, dla którego jest to przekonaniem, przekłamaniem, dlatego że nie wiesz, o co w tym wszystkim chodzi czasami. To i tak możesz się podnieść z góry, na pewno wiesz, jak skóry, chmury, fury, ury, kury, mare, kury. To jest to, co chcesz, jak Merkury, którego na pewno wiesz, że napędza ciebie, na pewno wiesz o tym doskonale, że to przejawem dla ciebie jest, co właściwie jest, co napędem, którego na pewno tobie wie, że dokąd to wszystko zmierza, kiedy wiesz, że to wszystko jest przeinaczone twoim interfaktem, Daje to, co chcesz, wybite dla ciebie to nie może to pojęte, wyjęte i zajęte. Ojeju, to jest właśnie to, jak dramaturgia, na którą na pewno napędza ciebie ta funkcja, która jest dysfunkcji, której nie da się tak łatwo określić, kiedy wiesz, że to może być dla ciebie ostatni krok, którego na pewno wybrałeś się, dla każdego jest to jak mrok, w którym się wszystko odnalazło, w którym wiesz, że możesz doskonale przejąć tą pałeczkę, której na pewno to odgadnie się, to co satysfakcji, której na pewno wiesz, kiedy to przejawem jest, to właściwie to nie wiadomo, ale i tak wiesz, że to wiadomo, że to zawsze jaka sytuacja się znalazła. Nie ma to, jak tego nie może to, tego na pewno to wiesz, że to jest tamto przełuje i nie wiadomo gdzie, dokąd to zmierza, jej, jej. Ej, jazda po jeździe, po której masz kaprys, który na pewno cię nie przemija, jakie to bagatelne jest dla tego stworzenia, którego tak to właśnie jest wybitne dla ciebie, to jest wygodne i zajęte, dlatego to niewygodne jest dla każdego coś pojednawczego jest wykonane w pojedynkę, ale i tak zawsze coś tam się dobroni, obroni, koromoni. Nie daje tego, czego ty chcesz, to co chcesz, przenikliwe dla ciebie to jest i tak daje to, co chcesz przez słowa, które na pewno napędzają cię, jak to wiesz, że nic nie możesz czasami zrobić, kiedy ogarnie cię ten smutek i radość, czy inne jakieś intelektualne rzeczy, których na pewno nie wiesz, dokąd to i tak przemierza. Właściwie to jest tak, że nie możesz tego przenieść w galaktykę, ale i tak wiesz o tym doskonale, że tak daleko to zajdzie. Nie może być tak, że nie może być to, co chcesz, wybitne dla ciebie to jest wykonawstwo, które na pewno to jest przekonaniem dla ciebie, to wybitne jest i daje to z perswadystycznej strony, która na pewno jest, kiedy to dodaje się informacji, których na pewno jest wiele i niewiele tego właściwie jest, kiedy trafiasz w te kółko zapętlone, którego na pewno tobie wiesz, jak to właściwie jest dla ciebie wygodne, nie możesz do tego powiedzieć tego, czego ty nie powiesz, to i tak zdanie to się poklepie, które na pewno tobie da odbiec od tego celu, którego na pewno nie daje to, co chcesz, wygodnione to jest, ale nie daje to, co chcesz, to, co przydatne jest, dlatego to przydatne jest, dlatego to, to właściwie jest. Kiedy te wiadomości nas przeszywają jak gardziel, który na pewno wiesz o tym doskonale, że kiedyś możesz stracić, jak dla każdego to jest jakby wyrok, którego jest winowajcą, który na pewno wie, że o doskonale o tym, że to jest przekonaniem dla ciebie. Nie możesz wyjść z tego pojednawczego życia, którego na pewno nie oddzwoni się, na pewno wiesz, że to dzwoni, ale i tak wiesz o tym doskonale, że nie możesz dać się przekonać do następnej sprawy, która na pewno tobie da, chociaż za dużo czasami się gada, to i tak wiesz, że ten przenikliwy głos, który zawsze jest, może przeniknąć, nie zawsze nie może zniknąć przez jakieś jadowite węże, które na pewno opętały ciebie, wiesz o tym doskonale, że to nie jest dla ciebie pentak, ale opętane tak to właściwie jest, że to nie daje to, co chcesz, wygodne dla ciebie, to jest pewna, nie da tego, tego, czego nie da się, jak na krześle, którym siedzisz sobie właśnie tak. Nie możesz tego przeżyć, na którym jest, jest to jest to właściwe, to jest, to nie możesz, to, to kocho.
Je, je, jedziemy po kółkach. Na pewno wiesz, jaka to znakomita nauka, która na pewno nie da to, co chcesz, dla ciebie wygodne to jest, dla ciebie to przekonujące jest, dające do celu, którego na pewno tobie nie odzyska się. Daleko to zaszło, niezbyt przyjemnie, ale zawsze zachodnie, przyjemne i zapomnę. Nie powiem ci tego, na pewno na łóżko, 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 ucho, którego na pewno tobie daje to, co chcesz, wygodne dla ciebie to jest, pojęte, wyjęte, zajęte konkretnie, niewykonalne dla ciebie to jest, dlatego, że to jest pojęte, dlatego, że to nie jest to, co chcesz, wybitne dla tych, co jest, dlatego, że pojęte dla tych, których są wybitne słowa, których na pewno się pojawiają w tych inicjacjach, których wiesz, że nie możesz dokonać, na pewno wiesz o tym doskonale, że to przekonanie dla ciebie jest, kiedy wchodzisz w bit, na pewno jak to właściwie to jest. Nie wiem dokładnie, ale tak właśnie jest spontanicznie, kiedy wchodzą i wychodzą te następujące z gry małe, które na pewno nie wiedzą, dokąd to schodzą, jak to właśnie jest, kiedy to przyjęte dla ciebie jest wygodne i przekonanie, dlatego, że to jest to właściwie to, co chcesz, jako leż i neko, leko, foleko, maleko, oleko, maleko, maleko, oleko, maleko, dające to, że same jak kwir. Nie daje to, co chce, to na pewno wie, że to jest dla ciebie to pojęte i wygodne, dla ciebie to przekonanie jest, dlatego, że nie możesz do tego dotrzeć, na pewno to jest to ten kawałek, który ci gra kiedyś w uszach, na pewno wiesz o tym doskonale, że to przekonanie jest dla ciebie wygodne, dlatego znaleziska są.